Cześć! W ostatnim czasie w naszej ofercie pojawił się nowy producent, jest nim VDIAGTOOL i od niego między innymi mierniki lakieru, o których chcemy powiedzieć dziś kilka słów. Dostępne są trzy mierniki lakieru V C sto, V C dwieście i V C trzysta, które różnią się oczywiście przede wszystkim ekranami. W pierwszym mamy ekran cyfrowy, tak jak i w drugim. Trzeci ma już ekran kolorowy z funkcją zapisywania danych. Istotną różnicą w tych miernikach jest to, że pierwszy miernik pracuje na bateriach wymiennych guzikowych, dwa kolejne mierniki mają akumulatory ładowane poprzez kabel U S B. Istotną informacją o wszystkich trzech miernikach jest to, że mogą mierzyć zarówno powierzchnie stalowe, jak i aluminiowe. Dodatkowo miernik V C sto posiada wyłącznie funkcję pomiaru jednorazowego, natomiast w mierniku V C dwieście i V C trzysta mamy funkcję pomiaru ciągłego, więc łatwiej sprawdzić większą powierzchnię, na której chcemy znaleźć różnicę. Nowe mierniki wymagają kalibracji, w związku z tym w zestawie z miernikiem znajduje się zestaw kalibracyjny, którym skalibrujemy miernik do powierzchni magnetycznych i niemagnetycznych. W zestawie znajduje się także instrukcja, dzięki której będziecie wiedzieli krok po kroku, jak taką kalibrację przeprowadzić. Przed rozpoczęciem pracy z miernikiem na pojeździe warto zapoznać się z poradnikami, jakie powierzchnie mierzyć i jak te wyniki interpretować, aby nie wykonać błędów.